Nas, jak nie ma posła.
A co się stało?
Mhm.
Dlaczego ten pan tak blisko samochodu stoi?
Panie pośle, nie, nie, nie rób, nie rób, Wojtek, halo, nie rób, nie rób.
Halo, halo, halo! Halo!
Zostaw, zostaw, zostaw.
Nie ucieszanie drogi.
Mhm.
Przepraszam, ale pan się pcha ewidentnie tutaj na maskę.
No.
Pan się tutaj pcha ewidentnie na
Ej, nie idź po mnie, człowieku!
No.
Co ty odpierdalasz?
No.
Nie, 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 nie.
Sam się na mnie! Nie pchaj rąk na mnie!
Nie. Momencik.
Ręce ode mnie!
Momencik, przepraszam.
No.
Ręce ode mnie!
Mhm.
Otworzy pan drzwi albo szybę pan opuści.
Nie pchaj pan się! Nie pchaj się!
Wy, zatrzyma pan, to jest polecenie. Zatrzyma pan pojazd, unieruchomi, wyłączy pan silnik. To jest polecenie moje. I proszę nie odjeżdżać z tego miejsca. Zrozumiał pan to, co powiedziałem?
Mhm.
Ręce niech pan trzyma przy sobie, proszę.
Dziękuję panu bardzo.
Możesz pan dzisiaj pokazać, co pan potrafi.
Mhm.
Jest to nagrane.
Drodzy Państwo, po raz
Jest to nagrane.
Szanowni pa...
kolejny wzywam Państwa do zachowania zgodnego z prawem.
Pana ten koleś, co? Jest to nagrane.
Mhm.
Dobrze.
Jeśli będziecie blokować przejazd tych trzech samochodów, zostanie w
Niech pan tak się nie śmieje. Uśmiech, uśmiech zejdzie.
Momencik, proszę pana, nie, nie, nie odzywa się.
stosunku do Was użyta siła fizyczna.
Szanowni Państwo, posłuchajcie mnie w tej chwili. Przebywanie na drodze w tym momencie publicznej, jest to droga powiatowa bez odblaskowych elementów odzieży, jest również wykroczeniem. Wzywam do te, wobec tego jeszcze raz Państwa do opuszczenia drogi. Jeżeli tego nie uczynicie, zostaniecie usunięci z drogi. Łamiecie w tym momencie przepisy prawa.
Panie pośle, pan jest jedynym naszym jeżeli nie staniemy na drodze.
Czy zostało zrozumiane?
Oni pana nie ale, ale, ściągną. Nie, ale pana nie zepchną.
Po raz ostatni było wezwane.
Proszę pana.
Dziękuję.
Bo to, co robiliśmy wcześniej, jest bez sensu w tym momencie.
Zrozumieli, rozumiem, że zrozumieliście to, co powiedziałem.
On pana nie ruszą. Nie, pana nie ruszą. To będą odpowiadali za to.
Panie kierowniku, jeszcze raz proszę się przedstawić.
To będą odpowiadali za to. Panie pośle, prosimy.
Panie pośle, ja proszę, tutaj daję, żeby nie było, że pan jest bez.
Panie pośle. Panie pośle, bo to, co robiliśmy w dzień, jest w takim razie bez sensu.
Bo one przy...
Czy wśród Państwa są e, osoby, kobiety w ciąży lub osoby posiadające immunitet?
Tak.
To znaczy?
Pan poseł.
Pan poseł Jerzy Schmidt, rozumiem, tak?
Tak.
Kobiet w ciąży nie ma?
Proszę, nagrywamy, nagrywamy, nagrywamy.
Aha.
Nagrywamy.
Nagrywamy.
Jest pan poseł.
Jest pan poseł, panie pośle.
Po raz ostatni wzywam Państwa do opuszczenia drogi. Jeżeli nie zostaniecie Państwo przy użyciu sił...
Ej, nagrywajcie tam! Jest pan poseł, proszę odejść tarczami. Proszę odejść tarczami.
Dobra.
Proszę odejść.
Policja działa! Policja działa! Nagrywajcie akcję!
To jest pan poseł. To jest pan poseł. Naruszyliście oso- nietykalność osobistą. Cofaj się, młodzieńczy. Cofaj się. Cofajcie się.
No co oni robią z moją siostrą?
Tata!
Weźcie, rozciągnijcie się tutaj, bo tutaj długo.
Tak.
Nagrywajcie akcję! Beatę ciągnie policja!
Co wy robicie z Beatą?
Rozciągnij się, bo tutaj długo.
Kobietę ciągnie policja! Cztery osoby ciągną policję! Nagrywajcie akcję! Nagrywajcie akcję! Nagrywajcie akcję! Banda! Banda! Policja to banda! Policja banda bije kobiety!
To są pieprzeni peowcy!
Bije kobiety policja!
Ta kurwa Tusk wyjechała do Brukseli, rozumiecie?
Tak! Rządzą! Pozabijajcie! Tak? Wszystkich pozabijajcie tutaj!
Uciekła! To jest wasz przełożony, ten pierdolony Tusk!
Policja bije kobiety bezbronne!
Przez okno nagrywaj. Nagrywaj przez okno. Zamknij.
Banda! Tylko wypychamy, nic więcej! Tylko wypychamy. Nie wstyd wam, bandziory!
Macie tego swojego Tuska, co wam spierdolił do Brukseli. To jest wasz król. Kurwa taka po prostu męska.
Banda broni bandziorów!
Bandziorów!
Bandytów! Nagrywać tych bandytów!
Tak, zobacz! Przekupieni wszyscy! Wszyscy są przekupieni!
Jak wam naprawdę nie wstyd?
Tak, nagrywamy!
Co?
Daj.
Czemu?
No głos nie nagrasz.
I w ciąży jest!
Jedną są, kurwa!
I w ciąży jest! W ciąży ta kobieta jest!
Jak nie oszarpiecie, jak że napada kobiety! W sześciu jedną kobietę napadło! To jest policja! Nie wstyd wam! Żadnego honoru nie macie!
Nie.
Co pan tak robi te zdjęcia? Nie wstyd panu?
Darka!
Tak.
Powinniście pilnować porządku, a nie nieporządnych ludzi rozbijać! A bandytów bronić!
Zakupieni jesteście! Jak tej dziewczyny i ona w ciąży jest!
Nie krzycz. Nie
Już karetka jedzie.
No już karetka jedzie!
Nie krzycz, nie krzycz.
Jak tak można?
Słuchajcie, Naprawdę jest pełno różnej roboty.
Tak, pani powiedziała, że chyba jest w ciąży, potrzebujemy...
Nie, nie będziecie i nie będziecie w ogóle.
Ja się pani pytam, może pani chwileczkę się nie odzywać?
Batka, co oni ci robili?
Zobacz, zobacz.
Spokojnie, pomóc pani usiąść?
Wolę poleżeć.
Dobrze, proszę panią, czy wezwać do pani karetkę?
Tak, oczywiście.
Tak, poproszę, ale...
ja się, Dobrze, sekundkę, zaraz przyjedzie.
Pani jest oszołomiona. Co ci zrobili, powiedz?
Pięknie panowie szarpali.
Przytrzymywali mnie.
Korupcją.
Cudownie.
Już się nie denerwuj. Panowie, naprawdę.
Naruszyliście immunitet, będzie cudownie.
Kurde, tej, tej, tej
Naruszyliście immunitet dyplomatyczny. Gdzie jest poseł?
Jak tak można?
Aha, jest.
Nie, dziękuję ślicznie. Nie chcę z panem w ogóle już rozmawiać.
Dobrze, porozmawia pani z innym funkcjonariuszem.
No to... Z kim? Z panem? Przekupieni. Policja w ogóle już z nami już nic nie będzie kontaktowała się.
Uspokój się, Marzenka.
Jak tak można?
Rozumiem, że wszyscy państwo odmawiacie wylegitymowania się.
Do widzenia.
W takim wypadku będziecie państwo musieli z nami pojechać do komisariatu.
Do widzenia.
Nas już państwo legitymowali.
W żadnym wypadku.
Nas już państwo legitymowali, więc...
Ja panią nie legitymowałem.
Albo siłą nas.
Ale policja
Proszę bardzo, na siłą, mnie siłą proszę wziąć.
Pan chce moje dane?
Proszę mnie siłą
Podam.
Proszę?
Podam.
Jeśli pani tego, to...
Durnia nas zrobiliście. Jak tak można?
Proszę.
Pani się wylegitymuje.
Proszę, ja nie mam y, dokumentów przy sobie, ale podam
Prze
Dobrze,
panu.
przekupili.
jeśli ktoś nie ma dokumentów, to dane ustne poproszę i będziemy potwierdzać.
Tak.
Nie, nie, ja dla pana nie, nie dam. Jak tak można? Przekupić, przekupili już. Przecież to było przewidzenie.
Słuchaj, nie rób, słuchaj, nie, nie rób tak, ponieważ ci wezmą to w końcu.
O, co z Beatki zrobili?
Co? Nie, ale ja będą, będą mnie spisywali, ja się
Jak szmatę ją ciągnęli.
Jakim
Dobra,
pozwalam spisać.
prawem?
daj, daj, niech Jola da drugą kartę. Tą, tą wezmą.
I na co wy tutaj stoicie?
A tu jeszcze jest ta karta.
Na co wy tutaj stoicie?
Ale że, żeby,
Do widzenia.
Dobra.
żeby podmienić kartę na drugą.
Do widzenia.
Jola, gdzie jest?
Aha. Nie wiem. Jola chyba w samochodzie jest.
Gestapo wy jesteście i nie jesteście policjantami.
Nie wiem, Joli to nie widzę. Gdzie jest Jola?
Gestapo jesteście.
No szkoda, że to, co pan kameruje, nie puszczane jest do telewizji, tylko do waszego projektu.
Szukajcie Joli. Zobacz, czy w samochodzie moim nie jest, czy odjechała.
Tak. Czego pan się na mnie patrzy? Co, prawdę mówię? Czemu, czemu nas nie, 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 nie kazaliście nam, żeby samochód nie podjechał?
Czemu robicie to w nocy, a nie w dzień?
Czemu to w nocy robiliście, nie w dzień, nie przyjechaliście i nas nie, nie zabraliście, bo pan jest?
Nie, dokumentów nie mam, podam moje dane.
A, no właśnie, ale jak pan jest, to trzeba było ustać i wystaliśmy na...
Weźcie Marzenkę. Pan weźmie Marzenę.
na... Dajcie pan tam światło.
Marzenka! Marzenka, chodź tutaj.
Ja bym wezwał e, Danuszę, trzeba wezwać pogotowie.
Bo już mnie to... Już mnie... Albo niech na karetkę niech zadzwonią, żebym do tych wariatów pojechała.
Jest pogotowie wezwane. Danuta Kozłowska.
Bo już naprawdę już.
Informuję panią, że legitymuję panią na podstawie
Marzenka idź do Beaty.
Ja już nie wiem.
artykułu piętnastego ustęp pierwszy punkt pierwszy ustawy o policji. Yy, godność jeszcze raz, nazwisko.
Danuta, Ko Danuta Kozłowska.
Ciągali od szmatę.
Teraz się dusi!
Yy, imię, nazwisko, imię i ojca i matki.
Ojciec Zdzisław, matka Mirosława.
I co teraz my zrobimy?
Czemu pan czekał do nocy? Po ciemku łatwiej.
Drodzy Państwo, na podstawie artykułu siedemnastego ustawy o policji e, będziemy Państwa teraz legitymować.
Nie, ja dziękuję ślicznie.
Jeśli ktoś z Państwa, jeśli ktoś z Państwa nie
Nawet możecie mi karetkę wzywać.
Wyłączę tylko alarm.
poda swoich danych personalnych,
Nie. To co?
Dobrze. Joluś, mam podobno wymienić kartę, bo ta jest, bo ta jest zbyt cenna.
Nie mogę zamknąć, cholera.
Gdzie jest ta karta, którą ty mi dałaś?
Ja mam schowaną.
E, nie tą, tylko tą, co mi dałaś z adapterkiem.
Nie wiem, tobie dałam. Tamtą mam, no ładnie.
Ładnie, co? Trzymaj.
Nie mogę tego zamknąć już.